Witam was wszystkich, z tej strony Pan Wiaderko. Dzisiaj zademonstruję długo oczekiwany przez niektórych specjal na trzydzieści subów. Będzie to przedstawienie mojej wizji Minecrafta na modach. Specjalnie zainstalowałem trzydzieści modów, trzydzieści jeden nawet, bo jeszcze shadery. I dzisiaj mam zamiar je przedstawić. Tak. Pierwszym, jednego pierwszego moda można już samemu zauważyć. Jest taka gigantyczna wieża, która tworzy się razem, jak tworzymy świat. I w niej są właśnie takie rzeczy, jak były tutaj. Skrzynia z patykami i desk-, deskami. Tak. I tu jest taka, taka duża wieża, mogę ją pokazać jeszcze. Tak się przedstawia cała ta wieża. O. Muzyczkę specjalnie zostawiłem włączoną, żeby było czuć ten klimacik Minecrafta. Kolejnym modem jest co, że jakby się... Nie, nie ma tego moda, nie wgrałem go. Dobrze, to już nie wnikajmy. Tekstur paka, jak widać, mam do Kukrafta J J'a, czyli ulubionego Drakusa Makusa. He. Właśnie tak się przedstawia, a on mi bardziej przypomina Mio-, Miomio. Dobrze. I te-, i tutaj są schody, którymi można schodzić na poszczególne poziomy, coraz wyżej, o właśnie, bądź coraz niżej. Kolejnym modem, zresztą mogę je tu przedstawić. Tutaj jest Harvest Craft. Widać jakieś różne sadzonki, malowane takie schody, które w podstawowej wersji nie są ujawnione. Jakieś żarełko, tosty, o. Najadłbym się. Paintball, no to chyba wszyscy wiedzą, o co chodzi. Że zademonstruję. Granaty paintballowe. Przypominają normalne granaty, ale nie tworzą tak dużego wybuchu. Szkoda, bo jeszcze nie wiem, jak się tym strzela, to fajne jest. Pewnie tym coś, ale nie wnikajmy. O, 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 właśnie. Naboje i możemy strzelać, bawić się z kolegami w paintballa. To nie mam zielonego pojęcia, co to jest. To daje nam jakieś bloki poza... Hmm, nawet piszę po polsku. Jakiś polski mod najwidoczniej. Bo tutaj na przykład jest wszystko po angielsku. Metallurgy. O. To jest jeden z modów, przez którego nie mogłem wejść na serwer Drakusa. Jakieś daje nam metalowe, jakieś ubarwione rzeczy. O, zabarwione.
Możemy sprawdzić nawet, jak ktoś chce. No według mnie to jest taka podróba kamiennego kilofa. Metalurgy, czyli wszystko to takie właśnie, takie jakieś fajne rzeczy. Nether, o, czyli metal, zabarwione rzeczy z Netheru, po prostu. Zabarwione rzeczy z, z modów fantastycznych, czyli jak na przykład gramy na P S trzy. To o, to, to jest, już wam mówię. O. No i czemu nie ma klimaciku fajnego? dwadzieścia pięć procent, trzydzieści damy, o. Hmm, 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 hmm. No, Ender, czyli wszystkie rzeczy takie jakieś fajne, na przykład można sobie udawać, jeżeli gramy jakąś fabułę robimy, to możemy udawać, że jesteśmy jakimiś bossami z jakimiś, jakimiś boskimi siekierami w ogóle, żeby to tak wyglądało. T N T, to chyba wszyscy wiedzą, o co chodzi. O, jeszcze krzesiwo. I powstanie nam eksplozja, ale za chwilę zobaczymy jaka. Nieco większa niż zwykła eksplozja. Jakbyście nie zobaczyli. Dużo nam tu wybuchło. Tutaj tajemnicza skrzynia pewnie, do której jeżeli byście bawili się, to trzeba byłoby dojść. Nawet w nic jej nie ma. No dobrze. Nie, nie obchodzi mnie to. Bibliocraft. Można z tego zrobić bardzo fajną, jeżeli budujemy, jak sama nazwa wskazuje, Bibliocraft, czyli się bibliotekę. Tak, po prostu bibliotekę najprościejszą w świecie. O, jakieś fajne pochodnie. Ozdobne lampki, jeżeli na przykład byście chcieli. Jakieś... Nie wiem, jakby to ująć. To wszystko właśnie możemy uzyskać dzięki tym modom. Szukaj przedmiotów, no to chyba wszędzie jest. No to too many items. Mogę przedstawić. Każdy wie. Survival, Creative Adventure Mod. Deszcz. Optifine. Widok osoby pierwszej. Co ja tu jeszcze mogę przedstawić? No też możemy się przelecieć po świecie i zobaczyć, czy nic jeszcze się nam ciekawego nie stworzyło. Tam widać jakieś stado, że tutaj są krowy wy-, wypędzone. No tak na ogół to nic zwyczajnego tu nie jest. Zrobiłem screena. He.
Ogólnie bardzo fajne rzeczy można, możecie sobie z kolegami jakieś wojny porobić. Zaklęta płyta drukarska, ciekawa rzecz. No, czyli się pewnie jak się gdzieś postawicie, to możecie robić jakieś niezwykłe czary. Nie wiem, czy to prawda, czy nie, ale... No i dużo itemów zostało po wybuchu. Mam nadzieję, że mój nowy mikrofon się na razie dobrze sprawuje. Ogólnie to są mody, które właśnie będziemy używać wraz z moim dra- kolegą Drakusem Makusem. I będziemy właśnie tam kręcić takie survivale, jakieś beta jeden sześć sześć i inne cuda. Okej. A jeszcze przedstawić miałem wam jeszcze jednego, za chwilę wam właśnie to pokażę. Jeszcze jednego bardzo fajnego moda. Bardzo fajnego, ponieważ nie trzeba mieć na przykład do niego konta premium, a do niego zazwyczaj, jak wiecie, trzeba mieć konto premium. No i jest to coś takiego. Kurde, to o jest. O. Możemy zmniejszać postać, zwiększać ją. O. Możemy to sprawdzić nawet. O. To jest fajne. Jestem nietoperzem. I to nazywa się More Players Mod. Czy coś takiego właśnie. To nam daje bardzo dużo. Tu jest golem, o. Nie, to jest jakiś gościu. Jakiś cyklop jednooki. O! To jest coś porządnego. <laughs> Latająca czaszka w powietrzu. Pająk. Widzicie, pająk jak pająk. Takich większych zmian. A to co? Czy jestem chyba niewidzialny? Z tego co wygląda na to. Co jest w ogóle? Tutaj kaczka, kogut, kaczka kolorobarwiona. Tutaj Blaze. To jest jakiś traumatyczny kurczak, krowa, creeper. Nie wiem, co to jest, muszę to sprawdzić. A, już wiem, co to jest. Jestem smokiem.
O. Takim smokiem kresu. Znacie go wszyscy chyba z kresu, idealnie. Ale jak widzicie, o, dalej pozostaje mi tylko takie coś jak, o, tak ta ręka wygląda. Tak jak postacią, postaci, którą jesteśmy. A. Widzicie, że tu ma jakiś rodzaj A D H D. Zachowuje się jak jakieś upośledzone dziecko z autyzmem. No i zachodzi noc, to oznacza, że niedługo będziemy kończyć nasz odcinek. Jednakże jeszcze można tego smoka sobie zmniejszyć. Nie będzie on taki jakiś dziwaczny. Jest taki duży, nie, chociaż nie, on jest dokładnie taki sam. He. To było śmieszne, nie no, to było Enderman. No to chyba wszyscy wiedzą, o co chodzi, jeżeli chodzi o Endermana. Duch. No i w ogóle takie inne bardzo jakieś różne postacie. No cóż, dobrze. Zakończę powoli, będę kończył ten odcinek. Nakręcę może coś jeszcze później. A więc... Jak to ja mówię? Ja zawsze mówię lajkujcie. No nie, to i tak nie może być, to jest za brzydkie. Wilk. Dobrze, zmieni się w jakąś fajną postać. A nie, tu było fajne, wróci. A, będę takim wilczkiem.
A więc, jeżeli filmik się wam spodobał, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i oceniajcie.
Do zobaczonka wam wszystkim. I... No nie wierzę, ja powinienem mieć to przyszykowane. Zachowuję się głupio. Czy wiem, że zachowuję się głupio? No dobra, lecimy. W świat. Hmm, fajne, jeszcze coś zauważyłem. O, jeden z fajniejszych jeszcze w tych modach jest to, że właśnie jeżeli deszcz pada, to takie fajne kałuże nam powstają. Pewnie z tego co wi mi wiadomo, ale nie do końca to może być prawda. Powstają... O, tutaj takich jest, tak jest, kałuże błota. Także, jak już mówiłem, tak jest jedno z ciekawszych modów. Ta wieża jest też częścią modów. Do zobaczenia.